Właściwie to nie za bardzo mamy czas na to, żeby zastanawiać się jeszcze przez najbliższe kilka miesięcy, kilka lat, do czego służymy, dlatego że świat potrzebuje nas już teraz i to odkładanie na później jest, mm, wydaje mi się, niekorzystną cechą dla nas i bardzo dobrze, żebyśmy mogli czym prędzej znaleźć to, po co jesteśmy tutaj na tej planecie i przyjrzeli się temu w sposób bardzo intelektualny, ale czasem właśnie ciężko jest znaleźć naprawdę ten powód, dla którego jesteśmy tutaj, ponieważ to nasze życie, to życie w tym naszym ciele jest bardzo zautomatyzowane i nasze życie nie pozwala tak naprawdę przyjrzeć się głębiej i nie możemy odnaleźć tego, do czego służymy. I miałam ostatnio takie właśnie fajne przykłady, bo dzwonią do mnie ludzie i pytają się: Celina, słuchaj, ja nie wiem, do czego służę, pomóż mi, chodź zobaczymy w tym twoim Human Design grafie. E, no właśnie, zobaczymy, co tam jest. I e, moja Karolina e, sprawdzała, e, do czego służy i, e, i moja Kasia. I
Na tym grafie widzę, jakie dana osoba ma predyspozycje, bo to jest widoczne, do czego ona służy, jakie, jakie ma w sobie właśnie te talenty, jak bardzo potrafią się ukryć te talenty przed tą osobą. I, i kiedy właśnie roz, rozkminiamy e, ten cel życiowy, nagle się okazuje, że się elementy łączą, kropki łączą i nagle mówię, o Bożeż, nie wiedziałam, że to mogę właśnie użyć do tego, żeby podążać tą drogą, więc jeżeli rzeczywiście masz e, takie wewnętrzne poczucie, że mm, nie wiesz, że czujesz, ale nie wiesz do końca, ułatw sobie tę drogę. Dowiedz się poprzez zrób graf, e, poczytaj o tym. To nie, niekoniecznie musisz od razu prosić kogoś o zrobienie tego grafu. Możesz również, jeżeli Ci zależy, możesz również sam do tego dojść. Tylko trzeba po prostu poświęcić na to bardzo, bardzo dużo czasu, żeby pozagłębiać się, ale, ale zrób to. Przyspieszysz w ten sposób, ewidentnie przyspieszysz dowiedzenie się, do czego służysz i czym możesz posłużyć innym, żeby właśnie się wymienić w barterze. Zachęcam gorąco do tego. Kochani, dobrego dnia Wam życzę. Ja oczywiście jestem w trakcie pisania, więc wracam do tej czynności. No i co? Bądźcie też z naturą. Bądźcie też z naturą. Róbmy jeszcze te remonty, które mamy do zrobienia, żeby nam pięknie można było wiosnę przywitać w przyszłym roku. Kochani, dobrego dnia Wam życzę. Do